Kto działa na rzecz czystszego oddechu? Temat, który dotyczy nas wszystkich, to jakość powietrza, którym oddychamy.
O jakość środowiska, w którym żyjemy, powinniśmy dbać wszyscy. Mamy tu zróżnicowane możliwości. Nasze indywidualne w niewielkim zakresie, ale jednak są istotne. Natomiast w dużym stopniu za jakość tych czynników, które wymieniłam, powietrza, wody, gleb, odpowiadają samorządy, odpowiada państwo, odpowiadają organizmy większe, takie jak chociażby Unia Europejska lub organizacje międzynarodowe.
Poprawa jakości powietrza w województwie lubuskim. Województwo lubuskie, choć słynie z pięknych lasów i jezior, również boryka się z problemem zanieczyszczeń. Ale na szczęście są osoby, instytucje i organizacje, które aktywnie działają, aby poprawić sytuację. Przedstawimy, kto stara się, abyśmy mogli cieszyć się czystym powietrzem. Główne źródła zanieczyszczeń powietrza w województwie lubuskim. Zanim przejdziemy do działań, warto zrozumieć, skąd biorą się zanieczyszczenia.
Środowisko przyrodnicze to układ skomplikowanych, wzajemnie powiązanych ze sobą elementów, zarówno tych, które budują powierzchnię Ziemi, jak tego wszystkiego, co jest nad nią, a więc atmosfery. Dodać do tego należy jeszcze hydrosferę i świat ożywiony. One są wszystkie ze sobą w wzajemnych powiązaniach, wobec czego gorszy stan jednego z tych elementów zawsze będzie wywoływał zakłócenia w funkcjonowaniu pozostałych. W ten sposób możemy powiedzieć na przykład, że zachwiania w stanie składu chemicznego atmosfery będzie rzutowało zarówno na stan wód, jak na stan gleb. W odniesieniu do czystości powietrza atmosferycznego będziemy rozpatrywali elementy związane z jego zapyleniem, z obecnością bezwodników kwasowych wpływających na pojawienie się zjawiska opadu kwaśnego deszczu oraz dostarczaniu do poszczególnych obszarów różnego rodzaju zanieczyszczeń drogą atmosferyczną.
Niska emisja. W województwie lubuskim, podobnie jak w innych regionach Polski, główne źródła to niska emisja, czyli dym z domowych kominów.
Jakość powietrza, w którym żyjemy, jako jednostki funkcjonujące na przykład w okresie jesienno-zimowym i mieszkające w różnych środowiskach, ale takich, w którym zjawisko smogu jest bardzo utrudniające nam życie, a w konsekwencji mogące wpływać na stan naszego zdrowia.
Wiele gospodarstw wciąż ogrzewa domy węglem, a czasem nawet spala śmieci, co powoduje emisję szkodliwych pyłów zawieszonych PM2,5 i PM10 oraz benzopirenu. Transport samochodowy. Ruch uliczny, szczególnie we większych miastach, takich jak Zielona Góra czy Gorzów Wielkopolski, przyczynia się do emisji tlenków azotu i pyłów. Przemysł. Choć w Lubuskim nie ma tak wielu dużych zakładów przemysłowych jak w innych regionach, to niektóre zakłady produkcyjne i energetyczne również emitują zanieczyszczenia. Wpływ zanieczyszczeń na zdrowie mieszkańców. Zanieczyszczenia powietrza to nie tylko problem środowiskowy, ale też problem zdrowotny. Wdychanie szkodliwych substancji może prowadzić do chorób układu oddechowego, takich jak astma czy przewlekła obturacyjna choroba płuc, problemów z sercem i układem krążenia, obniżenia odporności, zwiększonego ryzyka nowotworów. Rola Kościoła w kwestii działań na rzecz poprawy powietrza.
Zadaniem Kościoła na pewno nie jest wskazywanie dróg wyjścia z kryzysu ekologicznego czy też kryzysu zanieczyszczonego powietrza. Ale i o tym papież Franciszek mówi w swojej encyklice Laudato Si. Pisze tak. Istnieją formy zanieczyszczeń, które codziennie wpływają na ludzi. Narażanie na działanie zanieczyszczeń powietrza stwarza szeroką gamę oddziaływań na zdrowie, zwłaszcza osób najuboższych, powodując miliony przedwczesnych zgonów. Chorują one na przykład z powodu wdychania spalin pochodzących z paliw używanych do celów kuchennych czy ogrzewania. Dołącza się do tego zanieczyszczenie wyrządzające szkody wszystkim, spowodowane transportem, spalinami przemysłowymi, magazynowaniem substancji przyczyniających się do zakwaszenia gleby i wody, nawozami, środkami owadobójczymi i grzybobójczymi, pestycydami i ogólnie używanymi w rolnictwie środkami chemicznymi. Co z tego wynika?
Zanieczyszczenie powietrza jest chyba jednym z najbardziej, wypowiadam się oczywiście jako laik, ale chyba jednym z najbardziej, jeśli tak można powiedzieć, podstępnym, bo bardzo często nie rozpoznajemy tego zanieczyszczenia powietrza. Jeżeli to jest zanieczyszczenie pyłem, to oczywiście widzimy to gołymi oczyma. Ale jeżeli jest to zanieczyszczenie chemiczne, to bardzo często nie zdajemy sobie sprawy z tego, jakie czynniki chemiczne na nas oddziaływują. Jak widzimy wielki pożar składowiska śmieci, to domyślamy się, że ten pożar emituje także zanieczyszczenie. Ale pewno jest wiele zanieczyszczeń niewidocznych, na które nieustannie jesteśmy narażeni. Oczywiście zadaniem Kościoła nie będzie podpowiadanie konkretnych rozwiązań, w jaki sposób walczyć z takim kryzysem, jeśli chodzi o zanieczyszczenie powietrza. Chodzi bardziej o budowanie świadomości.
Kto działa na rzecz czystszego powietrza w województwie lubuskim? Samorządy lokalne. Władze miast i gmin w województwie lubuskim coraz częściej podejmują działania na rzecz poprawy jakości powietrza. Przykładem jest program Czyste Powietrze, który oferuje dofinansowanie na wymianę starych pieców na bardziej ekologiczne źródła ogrzewania. Instytucją samorządową, która zajmuje się tym tematem i wieloma innymi, jest Wojewódzki Fundusz Ochrony Środowiska w Zielonej Górze. Jego głównym celem jest finansowanie ochrony środowiska i gospodarki wodnej. Istnieje również wiele przykładów działań gmin, które organizują akcje edukacyjne, aby uświadomić mieszkańcom, jak ważne jest dbanie o czyste powietrze. Wojewódzki Inspektorat Ochrony Środowiska. Od badania jakości powietrza jest Wojewódzki Inspektorat Ochrony Środowiska w Zielonej Górze. Monitoruje on stan powietrza w regionie, prowadzi pomiary stężeń zanieczyszczeń i informuje mieszkańców o ewentualnych zagrożeniach. Dzięki ich pracy możemy na bieżąco śledzić, jak wygląda jakość powietrza w naszym otoczeniu. Kolejna instytucja to Regionalna Dyrekcja Ochrony Środowiska z aktywnym działaniem konserwatora przyrody.
Naukowcy i uczelnie wyższe. W województwie mamy również Wydział Ochrony Środowiska Uniwersytetu Zielonogórskiego. Uniwersytet Zielonogórski prowadzi badania nad jakością powietrza i jego wpływem na zdrowie. Naukowcy opracowują nowe metody monitorowania zanieczyszczeń i szukają rozwiązań, które mogą poprawić sytuację w regionie.
Region lubuski na mapie naszego kraju należy do tych stosunkowo mało dotkniętych, w cudzysłowie, przez przemysł, a za to jest regionem najbardziej zalesionym w naszym kraju. Za to również jest regionem, w którym można prowadzić zrównoważone rolnictwo. Te dwa elementy są istotnie wspierane w badaniach Uniwersytetu Zielonogórskiego. Mamy duże doświadczenie w różnego rodzaju analizach, badaniach, koncepcjach środowiskowych na rzecz różnych użytkowników terenów w naszym regionie. Mam nadzieję, że w związku z tym region ten może funkcjonować coraz doskonalej.
Centrum Nauki Keplera to placówka, która w zakresie ochrony powietrza z dużymi sukcesami realizuje zadania edukacyjne. Organizacje pozarządowe.
Stowarzyszenia, fundacje tak naprawdę mogą się zajmować całym wachlarzem działań. Od takich naprawdę oddolnych na poziomie lokalnym przez zajmowanie się zielenią, sadzenie drzew, nowych parków, nowych skwerów zieleni. To akurat ma na celu też zazielenianie czy oczyszczanie powietrza. Ale w ogóle szerzenie same inicjatywy oddolne poprzez na przykład tworzenie nowego skwerku, to już jest samo w sobie edukacją ekologiczną czy klimatyczną.
W województwie lubuskim działa kilkanaście organizacji, które angażują się w walkę o czystsze powietrze. Przykładem jest prężnie działająca w województwie Liga Ochrony Przyrody, która organizuje warsztaty, akcje sadzenia drzew i kampanie informacyjne. Inną ważną inicjatywą jest Stowarzyszenie Eko Lubusz z Żar, które promuje ekologiczne rozwiązania wśród mieszkańców. Stowarzyszenie Geopark Łuk Mużakowa z Łęknicy to głównie działania edukacyjne i geoturystyka. Szkoły i młodzieżowe grupy ekologiczne.
Tutaj bardzo duże zadanie ma do wykonania samorząd wspólnie z lokalną społecznością. Lokalna społeczność może to zrobić bez samorządu, będą to wtedy inicjatywy oddolne, przede wszystkim szkoły, przedszkola. Coraz większa jest świadomość Przedstawicieli, czyli dyrektorstwa przedszkoli i szkół. Jeśli chodzi o szkoły, to dzieci bardzo chętnie wykonują takie zadania, tylko my musimy im tą możliwość dać.
Coraz więcej szkół w regionie angażuje się w edukację ekologiczną. Uczniowie biorą udział w projektach takich jak Ekoszkoła, gdzie uczą się, jak dbać o środowisko. Młodzieżowe grupy ekologiczne organizują też akcje sprzątania lasów czy happeningi, aby zwrócić uwagę na problem zanieczyszczeń.
W momencie, gdy taki samorząd jest przyjazny środowisku, daje różnego rodzaju zachęty młodzieży, to samo płynie, to samo się dzieje. Najlepszym przykładem są inicjatywy szkolne, budowanie ogródków, czy to warzywnych, typowych takich naszych warzywniaków, czy łapanie deszczówki, czy tworzenie teraz dosyć modnych parków kieszonkowych, czy takich klombów deszczowych, właśnie, które mają po pierwsze mieć funkcję taką czysto estetyczną zieleni, czyli odchodzenie od tej naszej betonozy tak zwanej, ale również pełnić funkcje retencyjne. I te zadania, czy te inicjatywy są dość popularne i bardzo dzieci sobie je chwalą.
Dlatego tak ważne jest, abyśmy wszyscy angażowali się w działania na rzecz poprawy jakości powietrza. Podsumowanie. Poprawa jakości powietrza to wspólne zadanie. Dzięki zaangażowaniu samorządów, instytucji, organizacji pozarządowych i zwykłych mieszkańców możemy realnie wpłynąć na to, czym oddychamy. W województwie lubuskim już teraz wiele osób i instytucji działa na rzecz czystszego powietrza, ale każdy z nas może dołączyć do tej walki. Pamiętajmy, czyste powietrze to zdrowie nas wszystkich.